Godzina nieznana. Prawdopodobnie wpadając do szczeliny straciłem przytomność. Obudziłem się na zimnej metalowej podłodze, a światło migotało nad moją głową, rzucając upiorne cienie na ściany. Pomieszczenie, w którym się znajduję, przypomina laboratorium, ale wszystko jest pokryte warstwą rdzy i krwi. W kącie dostrzegam drzwi z wyrytą cyfrą -3. Na stole leży otwarta teczka. W środku są zdjęcia. Zdjęcia ludzi, których twarze są wykrzywione z bólu. Każde zdjęcie nosi podpis. Obiekt 01. Obiekt 02. Ostatnie zdjęcie wbija mnie w ziemię. To ja, a podpis brzmi: Obiekt 13. Ostateczna faza. Szefie, gdzie ja jestem? Mam zdjęcie siebie i jest ono podpisane jako Obiekt 13.
Widzisz coś jeszcze?
Drzwi z napisem -3 i teczkę. Szefie, mam klucz, ale co to wszystko znaczy?
Słuchaj mnie uważnie, masz bardzo mało czasu. Drzwi prowadzą do miejsca, gdzie działał doktor Kowalski. Projekt Odrodzenie. To, co tam znajdziesz, nie powinno istnieć.
A to obiekt 13? Dlaczego ja tam jestem?
Fabian, proszę, nie zatrzymuj się. Kowalski to jedyny, kto może ci wszystko wyjaśnić. Jeśli tam jesteś, to oznacza, że czas się kończy.
Co to znaczy czas się kończy? Halo, szefie? Godzina 3:10. Straciłem zasięg, a ciszę przerywa metaliczny dźwięk, jakby coś ciężkiego przesuwało się w głębi pomieszczenia. Rozlega się zza drzwi z numerem -3. Ktoś albo coś tam jest. Powietrze staje się gęste, a serce zaczyna walić w mojej piersi. Podchodzę do drzwi, trzymając klucz. Wstrzymuję oddech, gdy zza nich słyszę niski, zniekształcony głos. Fabian, już czas. Głos brzmi znajomo, jakby należał do kogoś, kogo kiedyś znałem, ale jednocześnie jest przepełniony czymś nieludzkim. Wiem, że zawrócenie nie wchodzi w grę, ponieważ to oznaczałoby śmierć. Drżę, wkładając klucz w zamek. Mechanizm zgrzyta, a drzwi uchylają się powoli, ukazując ciemny korytarz, z którego emanuje metaliczny zapach krwi i ozonu. Z głębi dochodzą echa maszyn, jakby coś gigantycznego działało tam w ukryciu. Wchodzę.
Polub i zasubskrybuj po part 6.